Pomysłowi, kreatywni.
Rozmowy ze świata.
Zaprasza Tomasz Słodki.
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Rozpoczynamy kolejne rozmowy ze świata. Dzisiaj spotykamy się w naszym studiu w Warszawie, bo doleciałem wreszcie do Warszawy, a po drugiej stronie witam bardzo serdecznie mojego gościa, Krzysztof Nowicki. Dzień dobry, dziennikarz. Cześć, Krzysztofie.
Dzień dobry, cześć.
Witam, kłaniam się, bardzo miło Cię widzieć. Będziemy rozmawiali o pisaniu treści na strony internetowe. Z Twojego punktu widzenia, jak wyglądają obecnie treści na stronach internetowych przedsiębiorców?
No, tu jest bardzo kiepsko, bo zazwyczaj treści na strony internetowe piszą przedsiębiorcy bądź ich pracownicy, ale zazwyczaj dzieje się to w takim formacie. Jesteśmy firmą XYZ, działamy od tego i tego roku. Ważna jest dla nas wysoka jakość usług, zadowolenie klienta. No i tutaj głównie firmy piszą o sobie, a to nie tędy droga.
No właśnie, powiało nudą, tak jak opowiadałeś, że te teksty są takie standardowe i trochę mam wrażenie, że takie jak sprzed 20 lat.
Tak, tutaj niewiele się zmienia. Co prawda mamy dużo fajnych przykładów i coraz więcej firm kładzie nacisk na to, żeby te teksty były super i fajnie się czytało. No ale też nie jest to taka domena, w której przodują polskie firmy i rzeczywiście głównie piszą o sobie. Czytelnik przysypia i wychodzi ze strony.
No właśnie, ja mam wrażenie, że w ogóle teksty na stronie internetowej są niezwykle ważne, dlatego że od tego zależy to, czy klient kupi, czy nie kupi od nas na przykład produkt czy usługę. Dla mnie takim bardzo fajnym przykładem stron, które są idealnie napisane, są strony Apple'a. Kiedy ja wchodzę na stronę Apple'a, żeby zobaczyć kolejny produkt i dowiedzieć się o nim, to jestem tak podekscytowany tym produktem, że natychmiast chcę kupić na przykład nowy komputer, nowy iPhone albo jakieś inne urządzenie. To o to w tym chodzi?
No właściwie tak. Nie chodzi o to, żeby się pochwalić jak największą ilością sukcesów czy certyfikatów, ale docelowo o to, żeby klient kupił lub zamówił usługę.
Czy możesz powiedzieć?
Niestety,
Mhm.
no mam taki przykład z niedawna, kiedy mój klient lokalny dostał fajny ruch na swoją stronę, ale uprzedzałem go wcześniej, że ta strona jest do kitu, trzeba ją zmienić. No musiał się przekonać, że z tego dużego ruchu miał 0 klientów.
Czyli firmy przez złe teksty na stronie tracą na przykład klientów, tracą zamówienia?
Dokładnie tak, tracą klientów, tracą kasę, a bywa jeszcze gorzej, bo jeśli używają reklam na Facebooku, Google'u, no to przepalają budżet.
Krzysztof Nowicki cały czas z nami, rozmawiamy o pisaniu tekstów na stronę internetową. Czy możesz powiedzieć w takim razie, twoim zdaniem, jakie teksty są dobre i jak powinna wyglądać taka wzorcowa oferta?
Po pierwsze trzeba zmienić swój język, czyli nie pamiętać o tym, czego uczyła nas pani na polskim w szkole, tylko mówić trochę tak, jakbym chciał opowiedzieć o swojej usłudze lub produkcie cioci na imieninach, czyli prostym językiem. No a druga ważna sprawa to, żeby wyobrazić sobie tego klienta, czego on tak naprawdę szuka na naszej stronie, czego potrzebuje, z jakim bólem przychodzi, jaki problem chciałby rozwiązać i o tym problemie pisać, a wtedy taki czytelnik odnajdzie się na naszej stronie i będzie chciał kliknąć kup albo czytaj dalej.
Jesteś nie tylko copywriterem, ale przede wszystkim dziennikarzem. Działasz także na lokalnym rynku marketingowym. Czy tego typu umiejętności połączone razem pomagają w tym, żeby te teksty były jeszcze lepsze?
Tak, dokładnie. Na początku to mi trochę przeszkadzało, bo nie wiedziałem, jak tu rozdzielić te funkcje, ale tak naprawdę duże doświadczenie dziennikarskie, redaktorskie, lata pisania i patrzenia tak, czy czytelnik będzie coś z tego miał, od razu mnie wrzucają w takie buty właśnie takiego cenzora. I na każdy tekst patrzę, czy on coś przyniesie czytelnikowi, czy on jest dla niego atrakcyjny, czy pociągnie dalej. No a to też doceniają potem moi klienci, bo miałem takie przypadki, że pani powiedziała: Krzysztof, odczarowałeś to miasto, wreszcie sprzedaliśmy te domy.
Powiedziałeś o bardzo ważnej rzeczy, o lokalności, bo mam wrażenie, że dużo osób przygotowując swoje strony internetowe myśli o tym, że my to tak zrobimy sobie amatorsko, to nie musi być wcale profesjonalne, my działamy tylko na rynku lokalnym, no jak są tam wielkie firmy takie jak na przykład Apple czy jakaś inna wielka, ogromna firma, no to musi mieć po prostu profesjonalne teksty. Czy zgadzasz się z tym, czy może masz zupełnie inne zdanie na ten temat i lokalne firmy powinny rzeczywiście zadbać także o to, żeby strony były dobrze przygotowane?
No pewnie wiesz, że się nie zgodzę z tą tezą. To trochę tak jakby, nie wiem, klient z mojego osiedla przyszedł i stwierdziłbym, że a ja mu mogę zrobić usługę tak na pół gwizdka, bo jest z sąsiedztwa, bo jest z bliska. Po pierwsze, nigdy nie wiemy, kto do nas trafi. Po drugie, no, dzisiaj jest ogromna konkurencja, w internecie jest mnóstwo treści, więc nie pozwalajmy na to, żeby klienci nam przepadali przez to, że mamy słabą stronę, że mamy słabe teksty, że nie myślimy o marketingu.
To jak w takim razie zmienić te swoje teksty? Jakie kroki trzeba wykonać na początku? Domyślam się, że współpraca z taką osobą jak ty, czyli z copywriterem, wymaga od nas także przygotowania ci jakiegoś briefu, jakiejś informacji, żebyś wiedział, co napisać, no bo wiadomo, że sam się nie domyślisz.
No tak, są takie agencje, które prowadzą Facebooki na przykład bez kontaktu z klientami, ale tego nie polecam. Ja preferuję rozmowę z przedsiębiorcą lub z jego przedstawicielem, bo to daje mi nie tylko taki suchy pogląd, ale też wgląd w to, jak działa firma. No i współpraca z copywriterem to jest najkrótsza droga, no ale trzeba mieć na to jakieś zasoby finansowe. Można też wybrać dłuższą, poprosić kogoś z otoczenia, ale nie z mojej firmy, tylko na przykład z rodziny albo kolegę, żeby wszedł na naszą stronę, poczytał, zobaczył, co z tego zrozumiał. No i wtedy poprosić kogoś, kto zna się trochę na pisaniu, żeby to po prostu przepisać.
Czy jest też tak, że kiedy już ten tekst jest gotowy i strona internetowa przygotowana, to trzeba robić jakieś testy, czy teksty działają, czy nie, czy modyfikuje się później te teksty, jeśli powiedzmy coś tam nie zagra?
No tak, to jest idealna wersja wydarzeń, kiedy świadomy klient ma też na zapleczu właśnie copywritera albo jakąś firmę, która zajmuje się pozycjonowaniem. No i sprawdzamy, które teksty działają. Jeśli ja wiem, że napisałem fajne teksty, ale po statystykach widzę, że tam coś nie bardzo działa, no to próbuję czego innego, bo nie jest tak, że napiszę i żegnaj kliencie, tylko razem jeszcze idziemy dalej, sprawdzamy, co działa, a co nie.
Krzysztof Nowicki, copywriter, dziennikarz. Na zakończenie powiedz jeszcze, jak można z tobą współpracować.
<laughs> Moje zawahanie wynika z tego, że zajmuję się zbyt wieloma rzeczami, no bo jest to prowadzenie portalu, jest to pisanie treści dla przedsiębiorców z Polski, czy wytyczanie strategii marketingowych. Ostatnio włączyliśmy też w to realizację filmów wideo dla klientów. Szewc chodzi w dziurawych butach, więc ja <laughs> dopiero przygotowuję stronę swoją autorską, przez którą będzie można się skontaktować. Na tę chwilę przez Facebooka Krzysztof Nowicki lub trafić do mnie też przez portal świecie24.pl. Tam wszystkie drogi wiodą do redaktora naczelnego, czyli mnie, i tak można mnie złapać.
Krzysztof Nowicki, bardzo, bardzo dziękuję za rozmowę. Ja nazywam się Tomasz Słodki. To jeśli pozwolisz, Krzysztofie, to jeszcze na zakończenie chciałbym pokazać trochę Panamy, bo z Panamy niedawno wróciłem i było tam cudownie, więc bardzo dziękuję Ci jeszcze raz za rozmowę.
Dziękuję.
Ja mówię do zobaczenia. Realizacja Camilo Castro, to były Rozmowy ze Światem. Do zobaczenia.